Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, w dniu również takim pięknym. Jest, powiem Wam, pogoda e, tragiczna, że tak mówią przysłowiowo, psa z domu by nie wygnał. Normalnie u nas już trzeci z kolei dzień pada. Jest szaro, buro i ponuro. Nawet trudno głowę wysadzić z domu. Ale tak mówiąc szczerze, myślę, tak będę dzisiaj siedziała bezczynnie. Wyskoczyłam na ogród, oczywiście zmokłam, przyniosłam, jak widzicie, pory. I będę je dzisiaj kroiła w celu zamrożenia. Oczywiście nie jest to całość tych porów. Ilość mnie w tym roku, powiem Wam, przeraziła. Są to pory, jak to mówią, egzemplarze te małe. I zobaczcie, ile ich jest. Ja je najpierw na dworze umyłam z tej ziemi, z tego błota i potem w domu, żeby dokładnie były te liście umyte, obczyszczone. Myślę, że chyba na drugi sezon już pora nie będę sadzić, bo mam jeszcze namrożone, powiem Wam, z tamtego roku. A tu jest, yy, zobaczcie, ile tych porów, a jeszcze jest całe dwa rządki tych dużych rośnie na polu. Też pewnie część z tamtych pójdzie do zamrożenia, a część jeszcze pewnie dokupię marchewkę i pietruszkę. Mam jeszcze selera i zrobię jeszcze taką jarzynkę do słoików, którą pokazywałam już na kanale, ale już sobie po prostu zetrę na tarce, bo miałam perypetie z maszynką do mielenia. Widziałam na kanałach, jak robili maszynką do mielenia mięsa i niestety maszynka poszła, że tak powiem, na śmietnik. Zamówiłam sobie nową już, jak przyjdzie to, jeżeli mi się uda, tej samej firmy identyczną jak miałam, to Wam po prostu nagram i pokażę. Miałam ją już z pięć lat, po prostu dobiłam ją tym, tą jarzynką, tak więc już jarzynki maszynką do mielenia robić nie będę. Każdy się uczy zawsze na swoich, kochani, błędach. No więc cóż, jak tu już widzicie, mam przygotowane, umyte. Ktoś by myślał, że one są, no jak to się mówi, grube, ale tamte naprawdę, te drugie to one są gigantyczne. Ja oczywiście kroję i cebulki, i, i listki. Przygotowałam sobie tutaj, ale to i tak na pewno będzie mało, takie kubeczki, ewentualnie tam jeszcze mam wyniesione gdzieś do piwnicy, bo zbieram takie kubeczki na mrożenie zieleniny typu pory, typu po prostu jakieś natki selera lub inne rzeczy, lub wykorzystuję również do po prostu do sadzonek, nie wyrzucam, wykorzystuję wtórnie. I tutaj jakieś takie ze śmietany. Jak pójdę, to pewnie jeszcze coś znajdę, albo w woreczkach. No to powiem Wam, fajnie się mrozi. Gdzieś u kogoś podpatrzyłam taki i patent i po prostu tutaj napełnia się kubeczek śmietany z jogurtu czy z lodów, nawet z takiego tutaj mam serka jedno. I potem po prostu wycinam tutaj sobie woreczek i mam do tego celu. Zakupiłam sobie gumki recepturki, większe lub mniejsze. Tutaj chyba sto gumek recepturek, dwa widzicie, dwa dwadzieścia dałam do po prostu takich rzeczy. Zakładam gumkę i sobie tam ustawiam w zamrażarce i mam gotowe, jak mówię, w tym roku to po prostu narobię. Jak przysłowiowy, jak to mówią, wariat, tego pora będzie aż na to sama się zastanawiam, czy aż tyle po prostu mi trzeba, ale ja nie lubię po prostu, żeby mi się coś po prostu zmarnowało. Staram się wykorzystać wszystko. On normalnie, on taki opor, to on, zobaczcie, no normalnie kamera by wam nie objęła. On jest taki normalnie wysoki <laughs> był, taki okrutnie, a tamte jeszcze są bardziej gigantyczne. No to cóż, ja może pokażę na jednym czy na dwóch, jak ja kroję, przecież was tutaj nie będę trzymać. I tak zawsze mówię, że ma być krótko, a nagadam się jak, jak bąk. No to co trzeba, już was tutaj Ustawiam na, po prostu biorę sobie deskę. Przygotowałam sobie, o, mam taki pojemnik, w który sobie tutaj będę pokrojone wrzucać. O, te sobie pozabieram rzeczy, bo niepotrzebnie tutaj mi stoi albo mniejszym nożem, albo większym. Ja akurat większego sobie wezmę noża, żeby był w miarę ostry, chociaż z tą ostrością noży to bym tak nie ten, nie przesadzała. I może tak sobie zrobię. Widzicie, pozbyłam się już tych po prostu tych. Umyte, elegancko jest. No więc tak, moi kochani, musiałam na chwileczkę włączyć pauzę i sobie o po prostu tak kroję w takie tutaj plasterki. Nic jakiegoś takiego, wiecie, specjalnego. Po prostu razem cebulkę mieszam z tymi liściami i żeby było y, potem wszystko tak rozmaicone, bo niektórzy mogą po prostu robić tylko tą cebulkę, a liście wyrzucają. O, ja sobie to już y, wrzucam tam w miskę obok. I teraz jeszcze raz po prostu sprawdzę, czy te liście są na pewno czyste. Starałam się dokładnie umyć, ale wiecie jak to jest. W zakamarkach po prostu tutaj może coś się znaleźć. O, żeby było szybciej. Złożę sobie na pół i również w ten sposób sobie tutaj kroję. Przy deszczowej pogodzie akurat dobra taka robota w domu, można sobie spokojnie zrobić. Dzieciaki są w szkole, jest chwila ciszy i spokoju. Oni tam zawsze lubią swoje, że tak powiem, ciekawi są po prostu. Czasami coś tutaj słychać, jakieś ich krzyki, krzyki w tle, ale wiadomo jak to dzieci.
Ale też już dzisiaj to jest tragedia, powiem Wam, tragedia. Już taki jest yy, ten deszcz uciążliwy, trzeci dzień z rzędu, ciemno, okrutne. No i zimno się zrobiło po prostu. Zimno, jeżeli po prostu tak w dalszym ciągu, w dalszym ciągu będzie, to nawet powiem Wam, że opcjonalnie trzeba będzie po prostu w domu już przepalać, po prostu rozpalać w piecu, bo jest, jest zimno. A jeszcze przecież sezon grzewczy się nie zaczyna, nie za wiele być może, ale po prostu trzeba będzie już w piecu troszeczkę rozpalić, żeby po prostu było cieplej. Może Wam pokażę tutaj. Jak widzicie, z jednego tutaj pora, zobaczcie, ile wyszło. Ja sobie tutaj już będę kroiła te pory. Pewnie i tak się tutaj nie zmieści, jakieś inne pewnie będę musiała wziąć jeszcze naczynie. Pokażę Wam po pokrojeniu, ile w sumie wyjdzie i będziemy wspólnie szykować właśnie w te pojemniki lub woreczek do mrożenia, bo co ja tutaj będę do Was, Was tu trzymała, znudzicie się mocno. Yy, będę kroić i kroić, czyli nic ciekawego się tutaj yy, przez ten czas nie wydarzy, a myślę, że nawet może to trwać około yy, godziny, bo jest sporo tych porów. Dobrze, to czyli widzimy się, jak ja już to wszystko będę miała pokrojone. I już mam pora pokrojonego, przygotowanego do mrożenia. Powiem Wam, zobaczcie, ile normalnie tego jest. No będę musiała pójść poszukać jeszcze tych y, pojemników. Tutaj już nic nie trzeba robić, nie solę, nic innego nie robię. Kto tam po prostu mrozi zieleninę, to wie, a kto będzie robił pierwszy raz, to po prostu będzie już wiedział. No, jest pokrojone elegancko. I zaraz Wam pokażę na dwóch, bynajmniej przynajmniej. Ilość mnie przeraża, powiem Wam. Bierzemy sobie przykładową tą właśnie tutaj pudełko ze śmietany. O, nożyczki będą potrzebne. I Trochę mi się bałagan narobił, ale posprzątałam i dalej na pewno na rozrzucam, tak żeby było trochę cebulki i trochę tutaj zieleniny. Jak mi się uda znaleźć, gdzie ja to po prostu wsadziłam. Wiem, że mam na pewno gdzieś wyniesione na dół do piwnicy te pojemniki, to pójdę i poszukam, a jak nie, to po prostu normalnie w tym woreczku będę mrozić. Zobaczymy, czy mi się uda znaleźć, bo zbieram, zbieram czasami te różne rzeczy, a potem nie mam kompletnie pojęcia, gdzie to się podziewa. Tyle tego sobie nagromadzę. Dobra, na dwóch wam pokażę, jeszcze jednego nabiorę. No myślę, że na połowę tutaj spokojnie powinno starczyć. Pachnie tak cebulowo, trochę łezka poleciała. Wiadomo, por jest łagodniejszy od cebuli, ale jednak przy krojeniu to w oczy jednak idzie. O, udusić, żeby po prostu więcej, więcej weszło tego pora. I zapas to będę miała ho, ho, ho na długo mi wystarczy, pewnie już na drugi rok nie będę sadzić, bo na co mi tyle. Ja to jestem czasami, powiem wam, taka y, maruda, bo y, po prostu mam tutaj woreczek. Y, maruda ze mnie trochę, chyba jak każda kobieta. O, marudzę, to mi nie urosło, nie ma tego czy tamtego. A potem ze skrajności, po prostu, moi drodzy, w skrajność, jak czegoś jest za dużo, to marudzę. Jezu, pokochany, po co mi tego tyle i w ogóle, wiecie. Ale my chyba kobiety wszystkie tak mamy. Tak powiem, nie ma, to źle, za dużo, to też narzekanie. Chyba to nasze takie genetyczne. O. Kupiłam sobie ostatnio, akurat tak trafiłam, byliśmy w takim sklepie przemysłowym i można było kupić takie woreczki i właśnie te gumki, recepturki, o.
Takie jak po prostu są w sklepie, woreczki takie jak na warzywa, bo czasami wiadomo z czegoś to one mogą być jakieś brudne, z jakichś warzyw czy coś i lepiej wyrzucić, a tutaj są czyściutkie, fajne takie woreczki. Zawsze mam kryzys, powiem Wam, z tymi woreczkami. Czasami jakieś mięso czy coś trzeba zapakować i, i kryzys jest po prostu, człowiek tego szuka. Zobaczymy, czy ta mała ogarnie. Ta mała będzie pewnie na małe. Nie ogarnie tutaj. Zaraz, kochani, tu znajdziemy. Dobra. Gites. Malines. Można sobie, żeby to tak było fajnie. I można później sobie po przymrożeniu po prostu ściąga się tą y, tutaj gumeczkę. Bierze się ile się potrzebuje i zatyka się przykładowo pół opakowania. W przypadku tutaj tego akurat pudełka po śmietanie, w zależności do jakiej potrawy po prostu i ile potrzebujemy na daną ilość potrawy. No i mamy następne. I tak ja sobie tutaj będę robiła z pozostałymi i pokażę Wam jeszcze przed po prostu umieszczeniem tych pojemników w zamrażarce, ile wyjdzie, bo jak widzicie troszkę po prostu zabawy jest z tym, ale jak się zrobi, to będzie swoje. Powiem Wam, że ostatnio byliśmy właśnie w sprawie, chcieliśmy kupić tą maszynkę do po prostu do mięsa i byliśmy, u nas jest tam po prostu w Zamościu taki ryneczek, na którym sprzedają takie produkty wiejskie, po prostu, jak to się mówi, od chłopa. To powiem Wam, masę było warzyw, mimo że po prostu była pogoda paskudna, deszcz padał, ale też mieli fajne warzywa, marchewkę, kapustę nawet kiszoną pan sprzedawał z garnka. Takie swojskie produkty. Myślę, że w każdym takim większym mieście takie ryneczki są po prostu. No dobra, no to ja Działam dalej i jeszcze pewnie pójdę poszukam, a jak nie, to w woreczku wezmę tego pora. Jak mówiłam, tego pora to jest dopiero te najmniejsze pory. Jeszcze jest te większe, także dziś w tym roku pory akurat urodziły się fajnie i będę miała oho, ho, zapasu aż nadto. I już jest moja praca na chwilę obecną e, zakończona. Jeszcze znalazłam pojemniki, przyniosłam więcej jak trzeba i w sumie wyszło raz, dwa, trzy, cztery takie duże ze śmietany i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i ten jedenasty. Czyli jest dosyć, dosyć sporo tej po prostu zieleninki. Zrobiłam sobie już miejsce, yy, yy, moi drodzy, w tym, yy, w zamrażarce. Zieleninkę sobie trzymam yy, po prostu w tych szufladach dolnych lodówki, a na inne pozostałe rzeczy mam odrębną zamrażarkę na mięsne sprawy. Powiem Wam, że już mi się nawet nazbierało tego wszystkiego, tej zieleniny, a jeszcze trzeba będzie natkę z selera pomrozić i co z tym porem pozostałym, to nie wiem, niektórzy też suszą. Widziałam również, że można zrobić w słoiczkach taki natkę lub pora nasolone, no nie wiem, nigdy nie robiłam, ale jak będzie brakowało miejsca w zamrażarce, to być może zrobię coś takiego ala szczaw nasalane. I widzicie, ile tego mi wyszło. Przepraszam Was, jak mówiłam, za jakość obrazu, bo po prostu jest paskudna, paskudna, paskudna pogoda. Może jeszcze na koniec powiem, że osoby, które brały udział w rozdaniu i zostały wylosowane już, zgłosiły się, paczki zostały do tych osób wysłane. Tak więc w tym momencie ja już się żegnam z Wami tym akcentem. Pora na pora dzisiaj. Pa!